Cześć! Dzisiaj na celowniku znajdujemy się w mieście Debrzno, a dokładnie koło rynku. Jak za mną widać mury obronne z 1461 roku, które dokładnie inaczej, w 1461 roku zdobyte te mury odebrały miasto zakonowi krzyżackiemu król Rzeczpospolitej Polskiej Kazimierz Jagiellończyk. W 1961 roku w 500-letnią rocznicę społeczeństwu miasta Debrzna. Tak mówię, znajdujemy się w Debrznie. Dzisiaj na celowniku są mury, które widać za mną. Tutaj mamy dwa krzyże oraz napis. Oj. Zrobię przybliżenie. Mury te zostały, nie wiem, dokładnie nie chcę się określić kiedy zbudowane, ale dzięki temu miasto Debrzno ma swoją długą, bardzo długą historię, gdzie link do tego miasta wam podeślę pod opisem. A tam był fragment, który właśnie czytałem. O, ktoś pali w piecu. Wow. No. Dalej nie będę szedł, bo to i tak nie ma sensu. Tam są domy. Jest sobie przybliżę. Nie, to nie widać. O, widać domy. Zaraz widzimy się po drugiej stronie. Tak jak mówiłem, jesteśmy po drugiej stronie. I tutaj będzie teraz widać dokładnie pozostałości po murach w Debrznie. Tak by to wygląda mniej więcej. Jeszcze zrobię wam przybliżenie mniej więcej. Pogoda też trochę nie sprzyja, bo zimno jest, nie mówię, że nie. Także mówię, znajduję się w miejscowości Debrzno. To jest centralnie już granica województwa pomorskiego z Wielkopolskim. Jeśli wam ta eksploracja, może nie eksploracja, zwiedzenie, bądź pokazanie wam miasta Debrzna, jego starych murów obronnych się podoba, to zostawcie link, nie link, sorry. Zostawcie lajka, skomentujcie i udostępnijcie. To by na tyle. Piona.